Mieliśmy dwa bizony, bizona Rekorda i bizona Super z węgierskimi przystawkami MFK. Nasz kombajnista rekordem jednego roku skosił nawet 700 hektarów kukurydzy. No dzisiaj można by pomyśleć, że to jest w ogóle nierealne, ale tak rzeczywiście było. No i jakoś tato dawał radę, ten sprzęt był starszy, był bardziej awaryjny, ale dawaliśmy radę. No. Co jest zakałą naszych czasów, to niecierpliwość, o tak powiem. Niecierpliwość i roszczeniowość trochę, ale bardziej tutaj nawiążę do tej niecierpliwości. Rolnicy nie chcą czekać, a niestety konkurencja nie śpi, więc od 2018 zwiększyliśmy mocno wydajność suszenia, kupiliśmy drugą przystawkę do drugiego kombajnu, no i kosimy na dwa, suszymy teraz tą dużą i mniejszą suszarnią, także mamy tę wydajność tam około 300 ton, 350 ton na dobę przy 30%, więc no odchodzi nam. My w sezonie robimy między 1000 a 1300 hektarów kukurydzy.